Nasz bohater, Geralt z Rivii, znany również jako Biały Wilk lub po prostu Wiedźmin, to najemny zabójca potworów. Wyostrzone zmysły, błyskawiczny refleks i nadludzka siła, rezultat morderczych eksperymentów magicznych, którym został poddany w młodości, sprawiają, że jest postrzegany jako wyrzutek lub jako użyteczne narzędzie. Geralt jest najbardziej znanym członkiem Bractwa Wiedźminów, łowców nagród znanych z tego, że potrafią okiełznać lub częściej po prostu zabić nawet najstraszliwsze bestie. Jego opiekunowie od wczesnego dzieciństwa szkolili go na mistrza walki mieczem. Walka w Wiedźminie opiera się na złożonym, ale intuicyjnym systemie sekwencji ciosów. W miarę postępów w grze można przeznaczyć zdobyte punkty doświadczenia na rozwój zdolności bojowych Geralta, w tym sekwencji ciosów, zwiększając tym samym liczbę możliwych ataków. Kierując się informacjami wyświetlanymi na ekranie, gracz musi nacisnąć lewy przycisk myszy w odpowiednim momencie, aby kazać bohaterowi zadać serię składającą się nawet z 5 ciosów, z których każdy jest silniejszy od poprzedniego. Dodatkowo, jeśli sekwencja zostanie wykonana prawidłowo, Geralt zakończy walkę z przeciwnikiem w specjalnie przygotowany, efektowny sposób. No, ale trudno oczekiwać, że klikanie w odpowiednim momencie wystarczy, aby wykończyć wszystkich wrogów. W końcu nie mówimy tu o pierwszej lepszej grze action RPG. W swojej pracy Geralt musi być przygotowany na walkę z każdym przeciwnikiem, który stanie mu na drodze i dlatego nosi dwa różne miecze. W starciu warto pamiętać o tym, że każdy z nich ma inne przeznaczenie. Miecz stalowy najlepiej nadaje się do walki z ludźmi, podczas kiedy srebrny sprawdza się w walce z potworami, demonami i innymi bestiami. Jeśli gracz ruszy do walki nieprzygotowany, może być pewien, że skończy jako obiad dla kikimory. Ponieważ Geralt przeszedł wieloletni trening, potrafi dostosować styl walki do sytuacji, w której się znajdzie. Odpowiednie korzystanie ze stylów silnego, szybkiego i grupowego często może zadecydować o zwycięstwie. Nazwy stylów mówią same za siebie. Silny pozwala Geraltowi przeprowadzić potężne, lecz stosunkowo wolne ataki, które dadzą mu przewagę nad dużym i opancerzonym przeciwnikiem. Styl szybki opiera się na kociej zręczności Geralta i służy do walki ze zwinnymi przeciwnikami, natomiast otoczony przez hordę słabszych wrogów, nasz bohater może wykorzystać styl grupowy, pozwalający na ranienie kilku przeciwników pojedynczym ciosem.
Oczywiście wróg zawsze będzie się starał otoczyć Wiedźmina, dlatego korzystanie ze stylu grupowego może się okazać i pewnie okaże kluczem do przetrwania. Mimo że walka w Wiedźminie opiera się głównie na mistrzowskim władaniu mieczem, magia i alchemia również odgrywają niebagatelną rolę. Mając do dyspozycji 5 unikalnych znaków magicznych i całą masę składników alchemicznych, z których można tworzyć eliksiry, Geralt jest świetnie przygotowany do każdego starcia i tylko od gracza zależy, czy zrobi dobry użytek z dostępnych środków. Ale magią zajmiemy się może później. Na razie mamy nieco pilniejsze sprawy do załatwienia.